Znów słyszymy dzisiaj o Bożym Słowie, które wydaje plon 30-krotny, 60-krotny i stokrotny w życiu człowieka. Natomiast dzisiaj Pani zostawia takie dwa akcenty. Z jednej strony pokazuje, aby względem Bożego Słowa mieć pewną cierpliwość, że ono wydaje plon we właściwym sobie czasie. A z drugiej strony pokazuje, że trzeba to słowo zrozumieć, czyli zrozumienie i cierpliwość. Kiedy sięgamy do Bożego Słowa, kiedy chcemy, by wydawało ono plon w naszym życiu, prośmy Pana Boga, by dał nam jego zrozumienie w kontekście naszej historii, w kontekście tego, co my dziś przeżywamy, byśmy potrafili to Słowo odnieść do naszego tu i teraz, do naszego przeżycia dnia dzisiejszego, byśmy zrozumieli, co to Słowo mówi do nas. I z drugiej strony miejmy do tego słowa cierpliwość i do siebie samych. Czasami trzeba zaczekać, żeby dopiero plony tego słowa zobaczyć po jakimś dłuższym czasie. Więc z jednej strony zrozumienie, prośba do Boga, żeby nam dał słowo zrozumieć, a z drugiej strony cierpliwość, żeby to słowo mogło pokornie w nas wzrastać.